Pokazywałam Wam już dziesięć produktów kosmetycznych, bez których nie mogłam, nie mogłabym się obejść. Teraz dla odmiany pokażę Wam dziesięć takich, których absolutnie nie polecam. No i zacznijmy od lakierów. Tutaj mam taką całą szkatułeczkę. Są przeróżne. Te na przykład kupowałam w Rossmannie. Bardzo ładnie wyglądają na półce, są takie kolorowe, cukierkowe. Te, ten również był kupowany w Rossmannie. Ten był kupowany na jakimś stoisku drogeryjnym, jakiś tam e, e, artystycznie pękający za całe cztery złote. Tutaj jakiś e, w kolorze morskim. <clears throat> Tu żółty. Kolejny żółty, po prostu cała gama przeróżnych lakierów, bardzo tanich. Nadają się generalnie tylko e, dla osób, które mają e, małe córeczki, tak jak ja, i, i e, do użytku dla dzieci. Czyli po prostu pomazać, wymazać i żeby nie było szkoda, absolutnie do kitu. Druga sprawa. E, tą paletę, z której też korzysta teraz moja córka, kupiłam na Allegro. Super hicior, Miss Rose i w ogóle, no piękne kolory, tutaj jakieś róże, róże, pudry, po prostu paleta kompaktowa. Nadaje się ten, tak jak mówię, tylko do, do zabawy dla dzieci, bo po jakichś trzech sekundach te cienie spadają z oczu, rozmazują się po twarzy i e, także to, co ma, mamy na powiece, zaraz może się znaleźć na policzku. Absolutnie nie polecam. To był drugi hicior. E, trzeci e, hit, który nam e, wszystkie media wciskają, firma Bambino, krem dla dzieci. E, masakra, ani na, nie nadaje się ani dla małych dzieci, bo wywołuje alergię, nie nadaje się dla starszych dzieci, bo e, się stra-, straszliwie na, na, natłuszcza ubrania, nie nadaje się dla dorosłych, bo zapycha pory. E, porażka. Puder kompaktowy. Też się do-, dobrała do niego moja córka, więc wygląda w tym momencie tak. E, nadaje się tylko do tego, żeby kupić, odłożyć na półkę i absolutnie nie nakładać na twarz. Jest straszliwie wysusza cerę. Ma bardzo brzydki odcień. Co z tego, że kosztował grosze, tam nie wiem, siedem, siedem złotych puder w kamieniu, tak, kom-, kompakt. Numer, numer siedem.
Nie, nie polecam, <laughs> wydajcie więcej pieniędzy, nie kupujcie czegoś takiego. Dalej, troszeczkę lepsza firma, Maybelline. Eee, to jest cień do powiek, odświeżający cień do powiek w kremie. Eee, posiada atest e, jakiś tam P Z H, dystrybutor L'Oreal. Piękny, po prostu fluorescencyjny e, efekt. Jeżeli chcemy błyszczeć po prostu jak żarówka, to polecam. Nie wiem, czy to widać, ale ja w słońcu widzę. No i coś takie cudo może nam wystarczyć na naprawdę na długie, długie lata, albo na przykład y, y, sprawić, że za każdym razem, kiedy będziemy fotografowani, będziemy y, ciężko żałować tych zdjęć. Y, to jest podróbka bardzo znanego pudru, który, który można kupić w Sephorze. On był dosyć tani, kosztował jakieś tam dwadzieścia złotych. Otwiera się tak, sami widzieliście. <laughs> Kilka razy wykręcając. Ups. Bardzo ładne kuleczki, które też się nadają bardziej do, do zabawy dla dzieci niż do profesjonalnego makijażu. Zostawia bardzo brzydkie refleksy na twarzy. Człowiek błyszczy się jak lustro świeżo po umyciu. No nie, nie polecam. Perfumy, które dostałam od koleżanki z firmy Avon. No może no nie są aż takie złe. Eee, pachną typowo świeżo, no ale problem z tymi perfumami jest taki, że jak człowiek wyjdzie na ulicę, co druga kobieta używa tego zapachu. Więc no, wydaje mi się, że perfumy powinny być czymś takim, co nas wyróżnia, a nie co nas miesza z tłumem, więc no nie, nie, nie. Zapachy, które wszyscy noszą, nie są fajne. E, trzecia sprawa to był komplet takich e, pędzli kosmetycznych. Było ich, nie wiem, dziewiętnaście. Zapłaciłam za nie złotówkę. One tutaj e, są złożone z trzech części. Po trzech użyciach po prostu wszystkie się zdewastowały, rozkręciły, rozmontowały i został tylko jeden. Nie warto wydawać pieniędzy. I czwarta sprawa. To akurat dostałam od mojej koleżanki. Tutaj mamy w ogóle całe, całe pudełko jakichś tam cieni do powiek. Nie najgorszych firm.
No i przede wszystkim to są właśnie tego typu cienie. Tutaj mają kulkę, pozostawiają na, na twarzy brokat, tylko problem jest w tym, że rzeczy brokatowe, takie właśnie kosmetyki brokatowe się, yy, są bardzo trudne do stosowania, źle zaaplikowane się rozmazują po całym ciele. Więc yy, mamy tak zwany efekt choinki. I również takie kosmetyki, mimo że co z tego, że są drogie, ale są absolutnie niepraktyczne. <clears throat> Tutaj akurat mieliśmy bardzo ładny, bardzo ładny kolor. Właśnie mi się wysypał na rękę. O czym mówię? To jest właśnie łatwość stosowania kosmetyków, yy, których yy, tak naprawdę potrzeba dosłownie odrobinę. No i dzieje się z nimi tak. I tutaj mamy takich cudów bardzo dużo. Tutaj mamy na przykład też ciekawą zieleń, no ale co z tego? Ponieważ na przykład stosując taki cień do powiek możemy mieć na, przy wykończonym absolutnie fajnie całym makijażu możemy mieć taką zieleń na całej twarzy plus na policzkach, czyli wiąże się to z tym, że miejscowo musimy zmyć cały makijaż, poprawić go i znowu zrobić nowy. Są to po prostu kosmetyki, których zdecydowanie nie polecam, unikajcie. Nawet yy, gdyby ktoś bardzo zachwalał, spójrzcie na moje ręce. A, jeszcze zapomniałam o... O nie, o, przepraszam Was, okłamałam Was. <clears throat> Bo jeszcze zapomniałam o dwóch kosmetykach, dwóch hiciorach. To jest e, tusz do rzęs z firmy Avon. E, to jest e, faktycznie super szok, bo <laughs> jeżeli coś takiego się na, nałoży na, na rzęsy, to się człowiek szokuje, że mogą się aż tak mocno sklejać, mogą być aż tak mocno obciążone. Po prostu ta szczotecz, szczoteczka jest tak wielka i tak gęsta, że człowiek boi się, żeby sobie nie wybił oka podczas malowania. Zdecydowanie nie. I ostateczny, po prostu absolutny hicior. To jest szampon kupiony w Tesco w chwili po prostu mojej ostatecznej sknerości. No, on był kosztował, kosztował, nie wiem, jakieś złoty dziewięćdziesiąt. Tak wygląda szampon po pięciu myciach. Jest tak masakryczny, tak wodnisty, że wlewając na głowę właśnie dokładnie, dokładnie taki korek, który generalnie na przykład taką ilość płynu do kąpieli możemy sobie wlać do wanny i to w zupełności wystarczy, to taka, taka ilość tego szamponu do włosów absolutnie nie wystarczy do tego, żeby umyć porządnie włosy, żeby nie były obciążone. Masakra, masakra, absolutnie nie kupujcie tego.
Dobra, to by było na, na, dzisiaj na, z mojej strony na tyle z y, działu szokujące <laughs> nowinki kosmetyczne. Nie, nie kupujcie, omijajcie z daleka, nie, da, nie, nie dajcie się namówić, bo to są absolutnie tylko i wyłącznie wyrzucone pieniądze. Dziękuję Wam bardzo, pozdrawiam i zapraszam.